Dzień dobry, znajdujemy się w szkolnym punkcie konsultacyjnym w Hadze i jesteśmy podczas zakończenia roku szkolnego, gdzie uczniowie klas licealnych przedstawili spektakl Boski Spokój Spółka z o o. Dziś jest ze mną pani Katarzyna Pokutycka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałam się pani zapytać, jak współpracowało się pani podczas przygotowywania spektaklu?
Współpraca z uczniami no, przebiegała wspaniale, bo to jest klasa, którą specjalnie wybraliśmy do tego projektu. To są dzieci bardzo chętne, bardzo uzdolnione i e, zawsze chętne do, do współpracy i zaangażowane w życie szkoły, także e, była to przyjemność zobaczyć inną ich stronę niż tylko tą, którą zawsze widzimy w ławce szkolnej.
Dlaczego spektakl nosi tytuł Boski Spokój?
To jest pomysł reżysera, pana Tomka. Jest on nieco przewrotny i pokazuje, że akcja tego, tego spektaklu toczy się w, w starożytnej Grecji, ale językiem współczesnym pokazanej.
Dzień dobry, chciałam się pani zapytać, jak się pani podobał spektakl?
Dzień dobry. Spektakl bardzo mi się podobał. Uważam, że był bardzo dobrze przygotowany. Świetna gra uczniów Szkolnego Punktu Konsultacyjnego, świetna aranżacja, świetne stroje. Naprawdę jestem zachwycona i uważam, że trzeba to powtórzyć.
Co sądzi pani o spektaklu Boski Spokój Spółka z o o przygotowany przez uczniów?
No cóż, mogę powiedzieć, że nie byłam zaskoczona. Ja młodzież, która grała w tym spektaklu, znam już od dość dawna. Znam ich umiejętności i wiedziałam, że będzie to super spektakl. Czego się nie zawiodłam absolutnie, bo e, wspaniały występ. Naprawdę wcielili się w rolę swoje. Hera to jest cały charakter naszej Oli, więc było to dla mnie naprawdę bardzo miłe przeżycie.
Czy ma może pani jakąś ulubioną scenę?
Trudno wybrać z tych wszystkich. Wydaje mi się, że taką fajną sceną było pisanie listu do, do Zeusa. To takie właśnie uzewnętrznienie siebie, co ja chcę i, i jak to zostanie wykorzystane. Myślę, że to taka scena bardzo fajna.
Chciałam się e, pana zapytać, dlaczego wybrał pan akurat temat mitologii na spektakl końcoworoczny?
Akurat z tematem to był trochę, no nie mogę powiedzieć przypadek, ale częściowo to było podyktowane inną rzeczą, to znaczy przeważnie ma się jakiś materiał i do niego się dobiera obsadę, natomiast tutaj troszeczkę było odwrotnie, trzeba było szukać materiału pod obsadę, ponieważ Spektakl tworzyli uczniowie, tworzyła jakaś klasa, czyli zamknięta grupa i zależało nam na tym, żeby wszyscy mieli jakiś w tym udział, a że przestrzeń mitologii daje nam dużą swobodę w operowaniu postaciami, w dobieraniu tych postaci charakterystycznych, tak też się złożyło, że, że padło to na mitologię, bo łatwo nam było e, wyeksponować taką obsadę, jaką chcieliśmy.
Jak współpracowało się panu z tą grupą uczniów?
No, bardzo świetnie. Naprawdę mieliśmy mało czasu, bo sześć siedem prób bodajże. Natomiast e, z młodzieżą jest o tyle dobrze, że z jednej strony są nieprzewidywalni, nie mają jakichś wyuczonych schematów. Często to jest odkrywcze, dlatego daje dużo satysfakcji.
Chciałam się pani zapytać, jak podobał się panią spektakl?
Bardzo. Ja to jestem zachwycona, bo moje dziecko tam występowało. Uważam, że świetnie im wyszło. Naprawdę ubawiłam się i bardzo naturalnie grali, że tak powiem.
Rewelacja, naprawdę. Bardzo świetnie przygotowana.
Czy jest jakaś rola, która zapadła panią najbardziej w pamięci?
Nie, uważam, że każda to była perełka świetnie zagrana, wszystko było zabawne, fajne i nie umiem poddać jednej roli. Oczywiście gitara to <laughs> zdominowała, no niemniej uważam, że każde dziecko fajnie się pozaprezentowało i ładnie jest.
Od początku do końca.
Naprawdę za, od początku do końca. Wszystko dopracowane, po prostu genialnie.
Czy uważają panie, że warto powtórzyć taki spektakl?
Jak najbardziej, oczywiście.
Zgadzam się.
Czy jest jakaś rola, która szczególnie zapadła pani w pamięć?
Myślę, że wszyscy uczniowie dali z siebie wszystko i naprawdę bardzo, bardzo się postarali, przygotowali, znaczy dużo, dużo przygotowań włożyli w ten dzisiejszy występ. Trudno jest oceniać tak naprawdę każdego z osobna, bo, bo jest to tak zespół aktorów, młodych aktorów, którzy, którzy dzisiaj tutaj wystąpili i, i naprawdę mają potencjał.
Czy mogłabyś powiedzieć, jak się nazywasz i jaką postać grałaś w spektaklu?
Jestem Gabi i grałam Atenę.
Czy utożsamiasz się w jakiś sposób ze swoją postacią? Czy macie jakieś wspólne cechy charakteru?
Myślę, że w jakimś, w jakimś stopniu tak, bo myślę, że też jestem w jakiś sposób tam walecznym, walecznym charakterem, mhm. więc pewnie, pewnie tak.
Czy podczas przygotowań do spektaklu natrafiłaś na jakieś trudności? Musiałaś nad czymś popracować bardziej?
Um, tak, nad stresem ogólnie, bo jestem bardzo nieśmiałą osobą i musiałam trochę przezwyciężyć to wyjście na scenę i ludzi, którzy patrzyli na mnie, ale, no ale jakoś się udało.
Jaka byłaby twoja wymarzona rola, gdybyś mogła zagrać w jakimś spektaklu?
Drzewo.
Drzewo, czyli w stronę natury.
Tak.
Czy mogłybyście się przedstawić i następnie powiedzieć, jakie role grałyście w spektaklu?
Jestem Michalina Michalska i grałam Afrodytę.
Jestem Kinga Marszałek i grałam Artemidę.
Czy macie jakieś wspólne cechy z postaciami, które grałyście?
Moja bohaterka bardzo chciała zostać aktorką i utożsamiam się z tym, interesuję się teatrem i tak, to jest właśnie to, w czym się utożsamiam z nią.
A moja um, bohaterka, moja bogini jest, o, bardzo lubi las i oczywiście w wakacje też bym bardzo chciała pojechać do lasu na wieś, bo bardzo lubię te klimaty.
Co sądzicie o wyborze tematu mitologii na temat tego spektaklu na koniec roku?
Odkąd chodzę do szkoły, bardzo interesowała mnie mitologia, więc uważam, że to było bardzo fajne połączenie.
Tak, ja się zdecydowanie zgadzam.
Czy napotkałyście jakieś trudności podczas przygotowań w trakcie prób?
Miałyśmy trudności na początku z przełamaniem się do śpiewu, ale potem poszło gładko i miałyśmy dużo wsparcia, więc...
Ty zawsze pierwsza mówisz, więc ja już nie wiem, co mam dodawać.
Dzień dobry, chciałam się Pani zapytać, jak się Paniom podobał spektakl w wykonaniu uczniów naszej szkoły?
Ja byłam bardzo mile zaskoczona talentami naszych uczniów. Nie podejrzewałam, znałam ich, ale nie podejrzewałam, że takie super talenty mamy w szkole. Bardzo mile zaskoczona, bardzo mi się podobało i temat był również super.
Super, fantastycznie. Aktualny temat. Naprawdę, bardzo, bardzo ciekawie. Także podobało mi się bardzo. Tak jak pani Wiesia mówiła, ukryte talenty.
Czy jest jakaś scena, która szczególnie zapadła Paniom w pamięci?
Bardzo podobała mi się reakcja rodziców na temat dzieci, które swoją drogą chcą iść i oburzenie, a później no fajnie udało się i jeszcze chcą nawet i wykorzystać to. <laughs>
Tak, tak, właśnie, to wykorzystanie talentów dzieci. <laughs> Najpierw wielkie halo, wielki problem, a później wielka nagroda.
Akceptacja.
Akceptacja właśnie.
Czy uważają Panie, że warto będzie powtórzyć na przykład taki spektakl przy innym wydarzeniu?
Zdecydowanie, tak.
Oczywiście, że tak. Dwoma rękami do góry, tak.